KlopBabcia, saluto, elo. Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie moi mili, słuchajcie. Moi znajomi z nadmorza chodzą do Biedry, ale ja tutaj w centralnej Polsce zaś jestem światową kobietą i odwiedzam Lidlaka. Wzięłam gazetkę. Na ostatniej stronie tej gazetki jest napisane miejski szyk w niskiej cenie. No to to jest bardzo światowy miejski szyk w niskiej cenie. I tam jeszcze takie pito, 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 pito. Aha. I co miesiąc 2000 złotych na Lidlak podróże. <clears throat> Ale kto ma podróżować? Lidlak czy ja? I kto ma za to płacić? No to nic tu nie jest napisane. Ale jest bardzo ciekawa rzecz. Od poniedziałku zaczyna się tydzień grecki. Opa! Tydzień grecki. Słuchajcie, to coś dla mnie. Tydzień grecki. Kalimera, kalispera, parakalo. No dobra, czyli patrzymy, co tutaj jest w tygodniu greckim ciekawego. No więc mamy tak, baklawa z orzechami włoskimi. Ziemniaki polskie luz, wczesne ziemniaki polskie luz. No chyba późne, bo przecież, o ile pamiętam, jestem stara i niska i mam sklerozę oczywiście, ale o ile pamiętam, wiosnę mamy dawno za sobą. Aha, i teraz tak, ser Gouda, Gouda z polskiego mleka. No to tutaj mamy taki mariaż holendersko-polski. No ale przecież nie należy się gniewać, bo jesteśmy we wspólnej Europie, prawda? Także dalej tak, polskie mini kiwi. No dobrze, kiwi, tak, są polskie, bo polscy sadownicy zrobili to kiwi, to tak. Polska sałata rzymska. No, opa! Rzym stolicą Polski. No wiadomo, że Rzym stolicą Polski, prawda? To nic dziwnego. I potem jeszcze tak, wszystko coraz taniej, coraz taniej, 34% taniej, 46% taniej, 33% taniej, kup więcej, zapłać mniej. <laughs> Tylko to nie jest powiedziane, od czego te procenty się odejmują i do czego się dodają. To taka malutka moja, jakieś takie, no i opa, takie cuda. Aha, i jeszcze coś bardzo poważnego, bardzo zrównoważone rybołówstwo, słuchajcie, zrównoważone rybołówstwo I certyfikowana pasza. Jestem pod wrażeniem. Tylko zupełnie nie wiem, o co chodzi, ale robi to na mnie wielkie wrażenie. Zrównoważone i certyfikowana i wszystko wykwintne. Tak. To dla mnie. Aha. I jeszcze dodatkowo zdrapka plus. Chyba się rozdrapię. Opa! Param pa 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 param pa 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 param pa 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 param pa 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 pa.